Dobra, siemanko, ja jestem dzisiaj bez Serdla, bo Serdel łowi ryby na działce i musieliśmy zrobić losowanie. No co, tutaj możesz pokazać, są wszystkie niki, które wzięły udział w konkursie, wszystkie komentarze, będziemy to sypać do miseczki i wylosujemy z miseczki, wydaje mi się, że to będzie najuczciwsze. Dobra, mamy, ja wstanę, zamieszam i mam jedną?
Mhm.
Dobra. A, czyli w lustrze widać. I mamy zwycięzcę. Tren Mieser? No, Tren Miser macie tu. Dobra, no i co? Gratulacje i na razie.
Witajcie, drodzy widzowie, pewnie poznaliście już wyniki konkursu sprzed 2 tygodni. Zwycięzcy gratulujemy. W tym odcinku mamy dla Was ETBK z Silver Tempest z serii setu Scarlet and Violet.
A się oring odbija.
Oring się odbija, a naszym partnerem kanału jest Strefakart, do których serdecznie zapraszamy. Macie link w opisie. Zapraszamy do polubienia ich fanpage'u na Facebooku oraz wykorzystania tego sklepu do zakupów kart Pokémon bądź Lorcany z naszym kodem RozaSerdel. Macie 2% rabatu na cały asortyment. Serdecznie zapraszamy i przechodzimy do otwierania paczek. Albo najpierw ETBK, bo tego jeszcze nie otwieraliśmy.
Otwierania. Tak, tego jeszcze nie było u nas. Tu akurat nie ma promki jak na ETB w Scarlet i Violet.
Pokażemy Wam.
Nie wiem czemu, możecie dać znać, czy we wcześniejszych, jeszcze wcześniejszych dodatkach też nie było promki. Dopiero od Scarlet i Violet była zaczynana.
Ty, głupoty powiedziałem, że to jest Scarlet and Violet, a to jest Sword and Shield.
O, to nie wyłapałem akurat, ale tak, możecie dać znać, czy we wcześniejszych jeszcze dodatkach niż Sword i Shield były promki, no bo na przykład ten Crown Zenith też jest chyba z tego, tylko nie wiem, czy to nie był jako Holiday set i tam była promka. Nie wiem, czy po prostu kiedyś były tylko w tych Holiday setach, czy nie?
Ja mam pomysł. Możesz to samo mówić przy otwieraniu ETB.
Mógłbym.
Zaprezentuj. Proszę bardzo, nożyczki dla Ciebie. Uklejone, ubrudzone. Okej, świetnie. Jakie są w ogóle najdroższe karty? Jakie jest top 10 kart Silver Tempest? Masz może taką wiedzę, Adrianie Różu?
Możesz tu
Mhm.
przelecić.
Tak, bo tutaj jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta.
Ewentualnie może na potrzeby tego odcinku zrobię TikToka i Shortsa z top 10 z Tempora Silver Tempesta. Dobra, lecimy na ostatnią cenę, ostatnią stronę. Nie pamiętam, co to można fajnego trafić. Wydaje mi się, że coś było takiego fajnego.
Unknown.
Czy to widać? Czy ja muszę tak chyba, tak?
Widać, no.
Tu, a Lugia V, ona jest fajna, ona jest droga.
No i masz te rainbowy wszystkie, no nie?
No te Rainbowy to akurat mi się nie podobają.
Ale niektóre są drogie.
No tam cena ich to tam wiesz. Ale tak, jest tu też dużo ładnych kart. Ta Jinx mi się podoba. Gardevoir również mi się podoba.
W porządku jest.
Rockruff też fajny, bo lubię pieski. O, Blaziken. To tak, Blaziken to na bank. Bym chciał trafić, jak jednego, tak i drugiego.
Rayquaza. VSTAR. To jest VSTAR? VMAX.
Rayquaza też, no. Gdzie to mają, widzisz?
Rayquaza.
A, no nie, tutaj bym nie chciał.
<laughs> Nie.
Znaczy, no nie płakałbym, jakby wpadło, to już bardziej. Rayquaza, ale tak to... A, to już nic. Dobra, lecimy dalej. Tu, tak jak mówiłem, chyba promki nie ma. Ale zobaczymy, czy się różnią coś te wcześniejsze. Koszuleczka z ładnym aloańskim Vulpixem. Kodzik. Pokażę wam ON. Ja wam przewrócę, serio wam nie przewracę, ja wam przewrócę. Energię, to nic ciekawego. Przekładeczki. 4. Z drugiej strony, o, inny odcień Vulpixa chyba, to, a i to jest zbliżony. Tu mamy tak. Znaczniki, o, zaszeleściłem wam jeszcze.
Takie samo jak w Crown Zenicie.
Tak, no to, o, znaczek VSTARa. Trafimy Lugię, Serdel do czoła przykleja. <laughs> Będziesz takim królikiem doświadczalnym na tych odcinkach.
Nie.
Coś się zrobi, to coś będziesz robił.
Nie wyrażam na to zgody.
Kosteczka. O, tu jest fajna kosteczka. Tu jest taki ptaszek. Ktoś, o, no może tu pokażę, a nie sobie. Taki ptaszek. Jak ktoś wie, co to jest za ptaszek, czy to po prostu logo czegoś, to może to takie trochę... Nie wiem.
To jest Lugia.
Tak mi się właśnie coś kojarzyło, ale nie chciałem powiedzieć głupoty. Dlatego mówię ptaszek.
Może ja powiedziałem głupotę. Zacznij, bo jak ja zaczynam otwierać te openingi wszystkie, to jest dupa.
No właśnie. Jest 8. To damy ci to, dodamy to i lecimy.
Jedziesz. Ja se przetasuję jeszcze na wizji.
No to przetasuję tak, że wszystkie dropy wylecą z tego. I tu się przekłada 4, ale jak przekładamy 4 przez 2, to jak ponoć się powinno otwierać, czy...
3, 4. Wydaje mi się, że 4. Nie wiem.
Nie, chyba nie chcę się w to bawić. Bo to się ponoć przekłada tak, potem tu dwie tak i ponoć tak się powinno otwierać.
No zobacz, czy się zgadza.
Murkrow, Fennekin, Beldum, Baltoy, Sunkern, Energia, Stalowa, Drakloak, Worker, Sunflora, Sunflora pewnie i Fursoid Girl, Gardevoir. Chyba tak, tak, chyba no tak widziałem chyba u Dominika TCG, że on kiedyś, bo ktoś tak mu napisał, czemu on przekłada 4 przez 2, on tam potem mówił, że tu mniej rzadka, tu bardziej rzadka, no nie pamiętam w ogóle, o co chodziło, ale ponoć się tak powinno otwierać.
4 za 2. Dobra. Fnafi, Litten, Rufflet, Fennekin, Durant, Energia, Lanturn, Unidentified Fossil. Przepraszam, że się zaciąłem.
Unia standard.
Araquanid, Noibat, Articuno w holo. Ładne holo. Takie inne niż te z tych nowych setów.
Ładne, no.
Fajne.
No, takie.
Myślisz, żeby go tu postawić na razie?
Na razie postaw, co ma puste stać.
O.
Jak...
Niech będzie taki refleks świetlny.
Tak. A to akurat widać fajnie, to holo, takie dwa paski.
No właśnie mówię, że nie, żeby było widać ten refleks świetlny.
O Jezus, kuźwa. Ja muszę nożyczki ogarnąć.
Proszę.
Nie, bo ja rozwalę. Moimi umiejętnościami to ja bym musiał mieć, nie wiem.
Mogę ci dać napoczynać, jak chcesz.
Jak dziecku.
No.
Dobra, mamy to. I teraz tak. Kodzik 4 przez 2.
O, żeś zamieszał teraz.
Jest git, pa. Misdreavus, Swablu, Swirlix, Rotom. To jest znaczek Vistara, Gym Trainer, Kirlia, Torakat. O, Radiant Alakazam.
Uuu. Ładny, kurde.
Bardzo ładny i też jest taki fajny właśnie reverse. Taki z holo. Super.
A to nie jest jakaś karta specjalna? To ma jedną gwiazdkę normalnie.
Ty jesteś gość specjalny.
Nie, no ma gwiazdkę specjalną.
Nie no, jest to też że rzadsza, no bo to właśnie te radianty.
A tam coś chyba się kryje z tyłu.
Uj, Lugia!
Lugia V!
V? Kurde, tak w kamerze mi się odbiło, że nawet nie widziałem tego znaczku V, ale Lugia w full arcie, super. Chciałem inną, mam tą. Nie będę narzekał. Bo nie ma co narzekać.
Zabierz sobie to.
Już sobie opakuję to w koszuleczki. Ale Lugia też fajna.
Fajna, fajna.
Jaki jest twój ulubiony, legendarny Pokémon?
Lugia.
Innego nie znasz?
Znam. 3, 4, raz, 2.
A mój jaki mam? Entei chyba. Chyba Entei.
Feebas. Fennekin. Spinark. Spinarak to był. Beldum. Croagunk. Energia psychiczna. Ferrothorn. Toxicroak. Profesor Laventon. Brandon. I Regidrago V.
Uuu.
Też fajna.
Kuba w końcu coś... Serdel w końcu coś trafił.
Kurde bela.
Zabieraj te swoje klamoty.
Kurde mele bele.
A ja otwieram następnego.
Koszuleczka.
Dobra. Mamy spindę.
Fajny ten Silver Tempest.
A, kodzik.
On to jeszcze ten Dominik tak sprawnie w ten filmie.
Ja wiem, ja to widziałem, to po prostu jak w kasynie tymi żetonami obracają.
No. To on to jak taki krupier, no. <laughs> Wśród... O, jest!
Uuu.
Malmar?
Malamar.
Malamar. A, to jeszcze jest A, no. Malamar. Bardzo fajny. Nie wiem, czy coś źle nie przełożyłem w takim razie. Bo coś za szybko ten traf wpadł. Nie?
Zobaczymy na replayu.
Victini? O, no na bank, no przecież ta energia była w środku, coś tam odwaliłem, ale jest Malamar. Fajnie, fajnie, akurat w tych alt artach, czy jak ktoś się tam zwie, które zbieram. Akurat tego Pokemona nie znam.
Ja też właśnie niezbyt biały kot.
No, ale zawsze coś
2, 3, 4.
popilnuję.
2 idą tu. O. Powinna być luksusowo. Emolga, Beldum, Stunfisk, Vulpix, Snorunt, Vistar, Stonjourner, Golbat, Furisode Girl, Sunkern, Froslass i nic. Nie spodziewałem. A jest, była energia? Nie, bo zamiast energii jest Vistar, tak?
Tak, no to jest jako energia. Nie wiem po co, ale no w sumie tych i tak, no nie wiem, chyba nie.
No to do gry pewnie, nie?
Ale no i tak tych boosterów się tyle otwiera i tych ETB i tak dalej, że tych energii to nie brakuje, więc to akurat to, że dali coś raz innego.
Ale nie każdy otwiera tyle ETB-ków.
No ale na bank każdy ma dużo tych energii.
Kiedyś musimy zrobić podsumowanie, ale to na koniec roku, albo na rocznicę kanału. Policzymy, ile wydaliśmy pieniędzy na Pokémony.
Lepiej nie, bo to zobaczą <laughs> moi bliscy i to chyba wtedy coś źle przełożyłem, teraz chyba git.
Teraz powinno być git.
No, Solsis, Zubat, LGM, Fungus, Sandygast, Ognista Energia, Mentang, Toxapex, Lance, Indeedee.
Nie. Indeedee.
Uuu, jest!
Serperior Vistar.
Serperior V-Star.
Kurde, bele.
Ja to jak zwykle coś natrafiam, Serdel jeden traf na cały opening i zadowolony siedzi obok. Nic nie robi, zadowolony.
Ale ja bym chciał coś trafić. To nie jest tak, że ja nie chcę. To nie jest tak, że ja nie chcę. A przyjdzie kiedyś taki czas, że ja trafię najdroższą kartę z setu, a ty będziesz leżał i kwiczał.
A niech przyjdzie. Jak dla mnie to mogą 100 booster ci się trafiać najlepsza. Tak jak otwieramy moje. <laughs>
Okej, 4 za 2. Zobaczmy, co tam mamy. Buneary, Dreepy, Flaaffy, Fletchling, Chimichu, Energia Wodna, Slurpuff, Honchkrow, Raichu, Klink i Amoonguss.
Moje kciuki nie pomogły. Moje kciuki nie pomogły.
I to już koniec?
To już koniec.
Koniec tej...
Następny będzie dłuższy opening.
To już koniec tej...
Czekaj, bo się zaciąłem w tym fotelu. Się rozsiadłem.
To już koniec tej pięknej przygody?
Koniec. Nie trafiliśmy nic, co chciałem.
Silver Tempest?
Ale i tak jestem obdowolony.
Obdowolony jesteś?
Obdowolony jestem, tak.
Obdowolony dla jego.
Co widzowie, zapraszamy Was do następnego odcinka, zapraszamy Was do naszego partnera. Jeśli chcecie nas wesprzeć, możecie coś kupić. Jeżeli nie zbieracie kart Pokémon, a zbieracie karty Lorcany, albo chcielibyście sobie kupić jakiś booster, chyba boxy też tam się to tak nazywa. Wyskoczy Wam, jak to się nazywa. Jeżeli byście chcieli coś kupić z Lorcany, również możecie tam zakupić z naszym kodem minus 2% Róża Serdel. No i co?
Bez polskich znaków.
Tak, no i co?
To wszystko na stronie strefakart.pl.
Zapraszamy. Tak.
Zapraszamy również na ich fanpage'a. Zapraszamy do naszej zakładki Shorts, na naszego TikToka i widzimy się za tydzień w sobotę o godzinie 18.
I zapraszamy do subskrypcji.
I lajków. Cześć!